Intro! Bardzo serdecznie, z tej strony IcMc, a to pierwszy odcinek z serii Command Bloków. Dziś zaprezentuję Wam komendy z command bloków, które każdy początkujący powinien znać. Pierwsza komenda to give, po prostu po kliknięciu na guzik daje nam itemek, który sobie wpiszemy i na przykład wpiszemy sobie dirt, no i da nam dirta. Kolejna komenda to say i tu wpisujemy tekst, wyświetla nam się na czacie, jak widzicie, na przykład napiszę siema, no i proszę, siema. Kolejny to kill, nie zaprezentuję, po prostu wpisujecie małpa P i D do najbliższego gracza, nie zaprezentuję, bo respię się byle jakim miejscu na świecie. Kolejna komenda to game mode, po prostu zmienia na game moda. Można jakiego się chce, nawet 3, bo to pokazuje na wersji 1.8, proszę. Game mode 3. I ostatni komenda to nic, więc to by było na tyle. Cześć! Tak.